Noc przespaliśmy tutaj przed Polskim Związkiem Wędkarskim, hodowców gołębi pocztowych. Tutaj taki mały parking w sumie z tej strony. Zaraz ruszamy. A tam jest tama. Bardzo ciekawe miejsce. Tam jest ławeczka, łabędzie. Niewielkie, wędkarze rano tutaj byli. Rano jeszcze jak spacerek z Dziną miałam, to słoneczko świeciło, teraz popadało trochę. Wieczorem stanęliśmy tutaj na tym większym parkingu pod tymi drzewami, ale tak się rozhulał wiatr ostro, że baliśmy się, że te gałęzie zlecą, dlatego się przestawialiśmy. Tam w oddali widać, jak to się mówi, jakieś wydarzenia sportowe ogłaszają, koncerty dla tej miejscowości. Ładnie zadbane, cichutko. Kaskady sztucznego wodospadu. Pyłki roślin się zbierają, więc nie wygląda to za ciekawie. A do tej miejscowości zawitaliśmy, dlatego że tutaj załatwiłam sobie wjazd na oczyszczalnię ścieków. Zaraz jadę, żeby się pozbyć kłopotu. Przejście jest. Widać głęboko.
Wszystkie swoje zanieczyszczenia wylewam. Do tej pory udawało mi się i mam nadzieję, że zawsze będzie mi się udawało, do oczyszczalni. Ale żeby nie było, że to jest takie proste, bo nieraz potrafię półtora do dwóch godzin siedzieć na telefonie, dzwoniąc najbliższe i dalsze oczyszczalnie, czy zgodzą się mnie przyjąć. Do tej pory zawsze mi się to udawało od kilku lat. No i mam nadzieję, że w ten sposób przyczyniam się do czystości środowiska, ponieważ nie wylewam tych zanieczyszczeń w pole, ani nie wylewam gdzieś tam do różnych ubikacji, powiedzmy, miejskich. Chociaż jak ktoś po sobie zostawi porządek, to czemu nie? Ważne, żeby nie wylewać tego do środowiska. W oddali piękny widok. A my stoimy tam. Zaraz ruszamy przed siebie. O, tutaj widać grille, ławeczki. Taki zadbany teren. W tak małej miejscowości aż miło. Czyściutko, zero śmieci. Widać nawet szachownica, więc pewnie są gdzieś i figury ukryte. Bardzo ciekawe miejsce. Miejscowi mają gdzie się spotykać. Dorobiłam się swojego logo praktycznie po dwóch latach. Jest na drzwiach. No niestety kamper jest brudny, bo ciągle jedziemy w deszczu a, albo po drogach takich. Amela się chowa. E, aż tutaj któregoś razu próbowałam wyjeżdżać w takim pełnym błocie. Aż tutaj te błoto wylądowało. Ale przynajmniej ciekawe miejsca. I tutaj koleżanka z nami podróżuje.
Witam Was serdecznie. Kolejny dzień i zaczynam od najważniejszych spraw i najgorszych w kamperze. Jestem w miejscowości Łagiewniki. Dobrze. Tutaj jest oczyszczalnia ścieków i tutaj mogłam wylać to, co jest najgorsze w kamperze. Dobrze, że tacy ludzie się trafiają, którzy umożliwiają zadbanie o środowisko.